Was tu Yeti! Witam was bardzo serdecznie, widzowie, nagrywam z bomby ten odcinek, ponieważ dostałem kolejną informację. Tym razem nie dostałem jej od Steve'a, widzowie. Chyba jesteście sami w szoku, że to słyszycie. Słuchajcie, dostałem informację, że w jakimś laboratorium znajduje się tajny składnik. Nie, to nie składnik. Tajna receptura, tajne składniki, coś w tym stylu. Chyba chodzi o to, widzowie, bo w ogóle, słuchajcie, że ja to zobaczyłem 2 dni temu, jakiś, normalnie no to jest tak ogromne, że to po prostu szkoda gadać, nie? Ale patrzcie na to. W labo Szczypsona za książkami znajdują się tajne receptury. Znajdź to i nie daj się zauważyć. Widzowie, mam się nie dać zauważyć, czyli to jest chyba coś naprawdę bardzo tajnego, skoro nie mogę dać się zauważyć. Wydaje mi się, że jeśli Szczypson by zobaczył, że ja to chcę ukraść, no to nie byłoby ze mną najlepiej, dlatego mam na to jakiś pomysł. Jeszcze myślę, czy w sumie będziemy ze Steve'em się przebierać. Chyba pójdziemy, widzowie, się przebrać ze Steve'em w nasze tajne stroje i pójdziemy. Znaczy nie wiem, czy Steve może iść w ogóle, czekajcie, on jest tutaj w szpitalu, czy on jest u siebie? Chyba jest u siebie, bo nie widzę go w szpitalu, więc polecimy do niego, ja mu o tym powiem. Chyba da się go wyleczyć, widzowie, bo to są tajne receptury. Steve!
Co?
Daj mi miodek.
Myślałem teraz. Nie.
Daj miodek, mam dla ciebie naprawdę fajną informację.
Nie.
Słuchaj, mam fajną informację.
Jak fajne, co fajne, co jest fajnego? Oko mi wyleczą.
No, potrafię cię wyleczyć chyba.
Co? Jak niby?
No, daj mi miodek.
Ale ty taki głupek?
Nie będę o suchym pysku mówić.
Taki głupek ma mi wyleczyć?
Ej, a kto cię wyleczył z bycia pszczołą, no?
No, a kto mnie wpłatował w bycie pszczołą?
No, ale zasługiwałeś na to. O, zielone. Dobra.
Nieprawda, zostaw to. To jest moje.
Nie, dobra, się już ten... Słuchaj, sprawa jest prosta. Nagranie twarz Yeti, co ty tu robi? Czemu ty tego nie wyrzuciłeś?
No jak, czemu nie? No to jest moje.
Dobra, nieważne. No masz tego nikomu nie pokazywać.
Mam na ciebie oko.
No, się nie... Wiesz co. Dobra, słuchaj, w każdym bądź razie dostałem fajną tabliczkę. Nie wiem kto, mi się wydaje, że to ktoś z bliskich członków Szczypsona to mi wysłał, ponieważ stary, tam w laboratorium Szczypsona, wiesz którym, tym na samym górze tam.
No. No. No nie, no wiem, no coś tam widziałem.
Słuchaj, dostałem informację, że znajdują się tam jakieś tajne składniki, które nie jest powiedziane, co one robią, ale znajdują się tam tajne składniki i wydaje mi się, stary, że one mogą ci w jakiś sposób pomóc.
No.
Dlatego fajnie, musimy się tam, stary, włamać i wydaje mi się, że pójdziemy po nasze stroje włamywaczy.
No.
Pamiętasz je?
No dobra, zróbmy to.
Dobra, to chodźmy teraz, stary, do tego tosta. Ej, znowu się włamujemy do tosta w sumie. Wszystko, co związane z tostem, to się tam włamujemy.
Wszystko dostał.
No, ale słuchaj, musimy to zrobić, bo może być naprawdę, ale to naprawdę nieciekawie. Dobra, czekaj, tu jest ten tost. Okej, dobra, i dawaj, idziemy szybko na dół. No, gdzie ty jesteś? <gasps> Szczypson jest u siebie w domku, stary!
Czekaj, to jest ten mały, tak? Tak.
Szczypson jest u siebie w domku, tak, dawaj szybko, idziemy tutaj na dół.
Co ty mówisz, co ty mówisz?
Dawaj, dawaj.
Dobra, good.
Dobra, co?
Stary, no pewno, nie wiem, ja bym się nie włamywał do jego domu.
Stary, musimy się włamać, patrz. Czekaj, my jesteśmy... Okej, chyba to pokazuje, gdzie jesteśmy. My jesteśmy tu, więc... A to jest na górze, stary, dlatego musimy to zrobić jakoś mądrze, ale chyba nie robimy podkopu, stary, po prostu wbijamy od góry.
No tak.
Co ty robisz?
Zepsułeś.
Ty zepsułeś, wbijamy, stary, od góry i działamy.
No.
Co ty na to?
Dobra, zróbmy to.
Dobra, to tak zrobimy. Dobra, no to nasze stroje są tutaj. W takim razie będziemy musieli przebrać. Czekaj, a mamy tu jakieś itemy nasze?
Jak stroje?
No nasze stroje, stary. Ale co ty myślałeś?
No dobra.
Czekaj, czy potrzebujemy jakichś innych itemów jeszcze? Poczekaj, sprawdzam tutaj.
Nie, ja wszystko mam.
Sprawdzaj nasze skrzynki, no.
Miodek mamy.
No właśnie nie mam miodku. Zaproszenie by Milkacz? Muszę to zobaczyć. Zapraszam cię na moje 20.
Chciałbyś, co?
urodziny. Imprezka odbędzie się...
Chciałbyś za to zaproszenie od Milkic.
To tam, gdzie yeti... No, dostałem, bo chyba byłem na tej imprezie. Ciebie na niej nie było, tak chciałbym zaznaczyć.
Ale chciałbyś takie indywidualne, co?
Dobra, nie chciałbym.
Chciałbyś.
Nie chciałbym, dobra.
Tak, no ja wiem.
Szybko się przebieramy i zaraz, widzowie, się widzimy. Dobra, stary, jesteśmy już zrobieni, dawaj szybko. Stary, chodź, bo widziałem chyba Szczypsona tam.
Dawaj, dawaj.
Bo tam jest gdzieś Szczypson.
Ale stary, my wyglądamy jak na napad na bank.
No, wyglądamy trochę jak na napad na bank. O, poczekaj, tam był Szczypson? Patrz, nie ma go już.
No.
Nie ma go już, ale on tu gdzieś był.
Nie ma?
Nie, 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 dlatego musimy szybko, stary, do niego iść.
Dobra.
Nie, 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 nie w sumie nie do niego. Dobra, wchodźmy po tej lianie, stary, jak totalnie. Wiem, że my wyglądamy jak na napad na bank, ale musimy, stary, no, wiesz, no my w sumie wkradamy się jakby, nie?
Dawaj. Ale stary, my będziemy mieli jakieś konsekwencje poważne. Mi się to nie podoba.
No, no to mogą być konsekwencje. Dobra, czekaj. <gasps> Patrz, Milky zabija Szczypsona, co jest?
Co jest, co jest?
Dobra, nieważne, czekaj, trochę musimy wspomóc się elytrą, żeby skoczyć, ale nie używaj fajerwerek, stary, żeby nas nie słyszeli, pamiętaj o tym.
Już chyba.
O Boże, ale stary cię ten. Masz czasami, no, już, no dobra, czekaj.
Spokojnie. Już jest git. O Boże, stary. No nie wiem, ale ty użyję chyba, co?
Nie, nie, ale elitry możesz użyć, ale nie fajerwerek.
Czemu?
No, żeby cię nie słyszeli, no nienormalny jesteś.
Kurde, dobra.
Musimy tam wejść, stary, normalnie.
Dobra, udało mi się przeżyć.
Dobra, dobra, ja już powoli się znajduję. Dawaj do mnie, dawaj do mnie. Czekaj.
Czekaj, czekaj.
Raz, dwa, trzy, dobra, tutaj, tutaj. I będziemy musieli poobserwować teren, stary, czy przypadkiem ich tutaj nie będzie. Dobra, raz, dwa. O Boże, no nie mogę tu wskoczyć. Widzowie, co jest? Dobra, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Ja jestem na drzewie, stary.
Jestem, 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 jestem. Blisko.
Dobra. Dobra, ja jestem tutaj. Czy tam jest Szczypson?
Sekundkę.
<gasps> Tam jest Milky i Szczypson, stary!
Co ty mówisz?
W środku, widzę, obserwuję. Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Szybko.
Czekaj, wchodzę, wchodzę do góry.
Dobra,
Jestem u góry.
ja sobie... O, widzę, widzę, widzę twoją papugę. Dawaj tu do mnie, dawaj tu do mnie. Za to patrz, patrz, góra, góra, góra. No, patrz na górę.
Już, już, już. Tu? A, tutaj.
No, chodź szybko.
Coś tam wracam.
Chodź tu szybko.
Jak się tam weszłeś?
No dobra, nieważne, chodź, no nieważne, chodź tu. Stary! No czy ty...
No, stary jestem.
Ty jesteś po prostu jakiś głupi, no jestem już na dole!
Jestem, halo.
Bo nie umiałeś tu wejść.
<laughs> Stary, no.
Ty naprawdę ty masz po prostu... I dobra, tu chyba jest wejście.
Dobra, dawaj tam.
Czekaj, no nie wejdziemy tam, jak oni tam są. No, czy ty jesteś normalny? Patrz, widzisz? Widzisz ich? Oni razem coś knują, stary.
No widzę, widzę. Oni gadają.
Oni razem coś... Oni muszą coś knuć, stary. Przysięgam ci, że oni coś knują. Bo to jest po prostu nie...
No nie wiem, nie wydaje mi się.
No, jak ci się nie wydaje? Weź ty daj, weź ty.
Mi się wydaje, że oni przeprowadzają wywiad, bo to jest teraz inspektorem.
No, on ze mną też niby... Ja nie mogę, nie wiem.
Tak? To ciebie pytał.
Nie, nieważne, nie gadajmy o tym. Dobra, czekaj, patrzmy tu. Dobra, Szczypson jest tam cały czas. Oni gadają, dobra, chodźmy, chodźmy na dół, chodźmy na dół, nieważne, chodźmy na dół.
Na dół?
Tak, chodźmy na dół.
Dobra.
Tylko powoli i na shifcie, na shifcie.
No.
Dobra, na shifcie, żeby nas nie zauważył. Chodź tu. Dobra, powoli, powoli. Patrz, jest tam, jest tam. Dobra, Milky chyba będzie spadać.
Widzę.
Dobra, on...
Nie, no chyba nie.
<gasps> Jezus, Jezus, on jest coś...
Czekaj.
O, dobra, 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 dobra. Bo on jest coraz stary bliżej, my musimy...
Dawaj tu.
Bo wiesz co tam, jaka tam była informacja?
Nie.
Tam była informacja taka, że te tajne receptury znajdują się, stary, za książkami, a oni są za książkami, więc musimy to jakoś, nie wiem jak to zrobić.
Co ty mówisz?
No tak, musimy poczekać, aż oni chyba pójdą. Bo to jest masakra. A dobra, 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 dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną.
No nie wiem, to my to spędzimy cały dzień w rzeczy.
Powoli tylko, na shifcie, na shifcie. Na shifcie.
Cały dzień tu spędzimy.
Nie, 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 zaufaj mi, zaufaj mi. Dobra, on tam jest. Schowaj się, schowaj się za latarnią się chowaj. Żeby nas nie zauważył. Jak nas zauważy, to chyba nic się nie stanie. Powiemy, że jesteśmy tu tylko na chwilę, ale spokojnie, dobra. Oni gadają.
No.
O, tak też można, dobra. Będziemy leżeć. O, to jest dobre, patrz, patrz, patrz. Będę się skradać.
Albo tak.
No tak też można.
Stary, nie wiem, wydaje mi się, że oni nas widzą.
Nie, na pewno nas nie widzą, dobra. Widzowie, będziemy się skradać.
No oby nie, bo inaczej przypał.
No, uspokój się, nie widzą nas, będziemy się skradać.
I nie chcę wrócić do partii.
Nie wrócimy do żadnej paki. Dobra, czekaj, wiesz jak musimy zrobić? Bo on jest tu, my musimy dostać się od razu na prawo. Pójdziemy schodami do góry, będzie łatwiej.
Prawda?
Tylko nie wiem jak my mamy to zrobić, stary. Dobra, czekaj, Szczypson jest tu, dobra, powoli.
Też nie wiem.
<gasps> Jezus, odwraca się, odwrócił się, musiał skończyć wywiad.
Boże, Boże, Boże.
Dobra, dobra, schowaj się tu, schowaj się tu. Ja się chowam.
Czekamy, czekamy.
Tak, czekamy, czekamy. Dobra, dobra, ja patrzę z dołu, stary. Bo to jest masakra po prostu. Dobra, czekaj. Dobra, oni teraz rozmawiają chyba o końcu i Milky zaraz będzie spadać, tak mi się wydaje przynajmniej. Chyba że, no nie wiem, bo patrz, tutaj to jest od razu na prawo, widzisz? Patrz, tutaj na prawo od razu, no.
Widzę, widzę, widzę.
I byśmy musieli te...
Teraz teraz będę szła.
O, idą, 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 idą! Czekaj, czekaj. O Jezus, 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 Jezus!
Chyba nas zauważyli.
Nie, chyba nie, chyba nie. Gdzie moja papuga? Głupia papuga.
Ej, właśnie twoja papuga, ona nas sprzeda. O nie. Dobra, dobra, powoli. Dobra, stary, idziemy, idziemy chyba. Dobra, jestem tu.
Na pewno?
Patrz, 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 uda się, uda się, uda się, uda się. Jestem, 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 dawaj, dawaj, cicho, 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 shift, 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 shift.
Dawaj szybko, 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 szybko. Szybko.
Dobra.
Nie widzi.
O nie.
O, skaczę, skaczę.
Nie, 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 nie. Chyba nas nie widział. Nie, nie, nie idzie, nie idzie.
Idzie tu. O nie.
Nie, nie.
O nie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Stary, proszę.
Nie. Ej, dobra, tu też są książki, ej, tu też są książki.
Chodzi tu, chodzi tu.
Nie, nie, schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się. O nie, o nie, o nie. <laughs> Schowaj się!
To koniec rzeczy.
Nie, zauważyli nas!
Uciekamy.
Dobra, spadamy stąd!
Ucieczka.
Szybko, spadaj! Nie, są i stary jak oni nas zauważyli? Dobra, czekaj.
Coś ty zrobił, mówiłem ci.
Dobra, dobra, nieważne, wychodzimy stąd, widzowie. My wrócimy tutaj, bo tutaj na pewno się to znajduje, ale mam nadzieję, że nie podejrzewa, co zrobiliśmy. Kurde, on nas widział w tych strojach. <coughs> Widzowie, widzimy się za chwilę, jak <coughs> ich już nie będzie. Masakra. Dobra, stary, jesteśmy, wracamy, widzowie, Szczypson dalej tam jest, ale nie ma już Milki i chyba Szczypson albo jest AFK, albo coś kmini, dlatego idziemy szybko, stary. A ty weź tą swoją papugę usadź, ona nas sprzedaje.
I patrz, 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 patrz.
Co no?
Dobra, zostanie tam. Zostanie tam, spoko.
Dobra, czekaj, wchodzimy górą?
Stary.
Wchodzimy górą?
Tak, tak, tak. Idziemy górą tym razem i będzie łatwiej.
Dobra. Dobra, bo tu były książki, patrz, tu były książki za tym czymś. Dlatego, dobra, wchodzimy.
Chodź. Dawaj.
Dobra, powoli, powoli. Dobra, stary, i patrz, tutaj, no tutaj są książki, weź je rozwal, weź je rozwal.
Szukaj, szukaj.
A ja patrzę, czy go nie ma. Milk jest u siebie w domu, on jest odwrócony, stary. Mamy czas. No niszcz to szybko!
Czekaj, czekaj, szukam też siekierki. Dobra, mam. Jest, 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 jest.
Co jest? Co jest? Nie! Czemu to zniszczyłem? Jezus!
Stary, co teraz?
Dobra, stary, czekaj, tu jest jakaś skrzynka.
Otwórz to, otwórz to, bierz to, bierz to, bierz to, szybko jest podane.
Dobra, wziąłem to szybko, wziąłem. O nie, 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 nie! Czekaj, czekaj, czekaj.
On idzie, on idzie. Idzie, idzie, tu idzie, tu idzie, tu idzie, tu idzie, tu.
Dobra, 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 szybko spadamy, szybko spadamy, szybko spadamy. Przyszedł, przyszedł, dobra, dobra, już niech wie, że to my.
Przyszedł, przyszedł.
Niech wie, że to my, dobra, spadamy, szybko, szybko, szybko. Ja, dobra, mamy to, mamy to, mamy to, dobra, na razie nie możemy się pokazać na Palionowie, stary, ale czekaj, powiem ci, jakie tam były itemki, jakie tam były itemki i zobaczymy, czy z nich da się cokolwiek wytworzyć.
No.
Dobra, czekaj, ja mam tak, to był tak, redstone, oko pająka, Bambus i butelka wody.
Musimy uciekać. No.
To były te cztery itemki, więc to chyba jest...
Dobra. Ja będę pamiętał.
Tak, to chyba jest to potrzebne do wydobycia tego wszystkiego. Dobra, ja to mam, ja to mam, ja to mam, ale ja to ukradłem, ja to ukradłem.
Ej, to ja będę to pamiętał. Dobra, dobra, dobra. Ale jakbyś zgubił, to i tak musimy wiedzieć.
Dobra, no to git. Wiem, wiem, wiem jak, ale nie wiem, czy nie są to jakieś specjalne, nie wiem, widzowie, ale udało nam się, ale widzieliście, szczypson dosłownie był obok nas. Nieważne, widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jutro widzimy się, zobaczymy, czy ta mikstura zadziała, żeby wyleczyć Steve'a. Trzymajcie się, cześć!